Cześć, ja jestem Zresetowany i dzisiaj zaprezentuję wam, jak zrobić ukrytą skrzynkę w bloku. No i zaczynamy. Tak, i jak wciśniecie F trzy, to to musi, jak widzicie, to musi być na F zero ustawiony. Wszystko musi być na F zero, bo inaczej no, nam się to nie zrobi. Tak, i róbcie po prostu tak jak ja. I gotowe. Eee, czemu to nie dzia-, aha. O, okej. Bo tu czasami są takie bugi, ale jednym minusem jest to, że trzeba to wszystko tutaj tak zrobić, żeby nie było widać tego klocka. A jeszcze wagonik, posuń się. O, tak. No, wpychaj się. Już można. O, widzicie. Tak. O, tylko jedynym minusem jest takie coś, że tutaj widać. To po prostu możemy tak to zrobić. Z której to... Okej. I po prostu klikamy. Mamy. No, po prostu klikamy. I tutaj tam trzeba parę razy spróbować i wtedy się uda. Więc, żeby na przykład tego nie było widać. No bo to też na przykład można to dobrze wykorzystać na jakichś serwerach. O, albo tutaj. O nie. O nie, zepsułem. Dobra. Myślę, że wam się t-, ym, <clears throat> ten poradnik spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, zostawcie łapko, łapkę w górę. No i do, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.